Cześć, witajcie, z tej strony Różowy Ninja w recenzji zestawu z serii LEGO Przygoda 2 o nazwie Batman i Stalowobrody. Zapraszam do oglądania. Recenzowanie zestawu zacznijmy od tronu Batmana. Będzie mi się go ciężko obracało ze względu na szeroką rozpiętość skrzydeł. Poza nimi składa się z elementów skalnych, w tym takiego jednego dużego odlewu. Takimi elementami się nigdy nie gardzi, a już na pewno nie za taką niską cenę. Poza tym jeszcze mamy dojście do Batmana przez drabinę, a od tyłu widać mechanizm na zawieszoną na kiju tablicę powitalną. No i taki element to jest nadruk, można wymontować, no i zaczepić na wszelkiego rodzaju wjazdach. Będzie to nam na pewno pasować. Co chodzi o Mechakraba Stalowobrodego, zdecydowanie wolę mieć w kolekcji tą jego klasyczną wersję, aniżeli mieć jedynie tą alternatywną imprezową i brakowało tej, którą widzimy przed sobą. Nie będę się zupełnie użalał nad sobą, jeżeli źle go zrecenzuję. Nie wyobrażam sobie robić jego stop motion bullet, czyli budowanie animacją poklatkową, jak to zmienia swoją pozycję po każdym drgnieniu. Co nie znaczy, że brakuje tutaj wartościowych elementów, jak na przykład ta skrzynia. No ale chyba, no sami widzicie, o czym mówię. Gwiazdka. Dwie normalne minifigurki z zestawu to Batman i Mad Dogs. Jakie wy mieliście zestawy z filmu LEGO Przygoda 2 i co myślicie o tym zestawie, napiszcie w komentarzach. Ponadto zostawcie łapkę w górę, oczekujcie następnych filmów, a tymczasem ja się z wami żegnam. Cześć!